Następny przystanek Metro Wilanowska. Metro Wilanowska. Następny przystanek Podbipięty. Przystanek na żądanie. Podbipięty. Następny przystanek Metro Służew. Przystanek na żądanie. Metro Służew. Następny przystanek Wróbla. Przystanek na żądanie. Wróbla. Następny przystanek Wałbrzyska Cmentarz. Przystanek na żądanie. Wałbrzyska Cmentarz. Następny przystanek Noskowskiego. Przystanek na żądanie. Noskowskiego. Następny przystanek Nowoursynowska. Przystanek na żądanie. Nowoursynowska. Następny przystanek Dolina Służewiecka. Przystanek na żądanie. Dolina Służewiecka. Następny przystanek Karczocha. Następny przystanek Karczocha. Przystanek na żądanie. Karczocha. Następny przystanek Patkowskiego. Przystanek na żądanie. Patkowskiego. Następny przystanek Osiedle.
Arbuzowa.
Przystanek na żądanie. Osiedle.
Przy... Arbuzowa.
Następny przystanek Sobieskiego. Przystanek na żądanie. Sobieskiego.
Następny przystanek Królowej Marysieńki. Przystanek na żądanie. Królowej Marysieńki. Następny przystanek Wilanów. Przystanek na żądanie. Wilanów. Następny przystanek Vogla. Przystanek na żądanie. Vogla. Następny przystanek Powsinek. Przystanek na żądanie. Powsinek. Następny przystanek Pałacowa. Przystanek na żądanie. Pałacowa. Następny przystanek Czekoladowa. Przystanek na żądanie. Czekoladowa. Następny przystanek Rosochata. Przystanek na żądanie. Rosochata. Następny przystanek Przekorna. Przystanek na żądanie. Przekorna. Następny przystanek Waflowa. Przystanek na żądanie. Waflowa. Następny przystanek Osiedle.
Konstancja.
Przystanek na żądanie. Osiedle.
Konstancja.
Następny przystanek Borowa. Przystanek na żądanie. Borowa. Następny przystanek Klarysew. Przystanek na żądanie. Klarysew. Następny przystanek Polna. Przystanek na żądanie. Polna. Następny przystanek Południowa. Przystanek na żądanie.
Południowa. Następny przystanek Mirkowska. Przystanek na żądanie. Mirkowska. Następny przystanek Mirków Szkoła. Przystanek na żądanie. Mirków Szkoła. Następny przystanek Osiedle Mirków. Przystanek na żądanie. Osiedle Mirków. Następny przystanek Centrum Handlowe Stara Papiernia. Przystanek na żądanie. Centrum Handlowe Stara Papiernia. Następny przystanek Sobieskiego. Przystanek na żądanie. Sobieskiego. Następny przystanek Park Zdrojowy. Przystanek na żądanie. Park Zdrojowy. Następny przystanek Piasta. Przystanek na żądanie. Piasta. Następny przystanek Skolimów. Przystanek na żądanie. Skolimów. Następny przystanek Plac Sportowy. Plac Sportowy. Koniec trasy.